Siema, właśnie wyruszam na IEM. Minęły już prawie lekko 2 lata, od kiedy zostałem właśnie, można powiedzieć, oszukany biletem God Mode. Dzisiaj mi się udało właśnie wydrukować, zgarnąć bilet, trzydniowy bilet na IEMA. Jest sobota, wczoraj niestety nie miałem czasu, ale dzisiaj zobaczymy, jak to wygląda. Chciałem wam pokazać, jak to się zmieniło. Mam takie nastawienie, dlaczego nie warto jechać, bo słyszałem pogłoski, że po prostu się nie opłaca wydać po pierwsze kasę na bilet, żeby wejść i tylko oglądać, jak inni grają w CS-a, to trochę średnio. Już lepiej zostać w domu i oglądać w domu. Ale zobaczymy, czy są jakieś targi, zobaczymy, czy nas w ogóle wpuszczą. Do zobaczenia. Stanąłem sobie trochę dalej. No zdaję sobie sprawę, że nigdy nie było miejsca pod spodkiem, ani obok tutaj Nospru. Się dzieje, tutaj się dzieje, sprawdzają wszystko.
Na miesiąc, czyli ponad. No cóż, jeszcze raz wszystkich
Przegrałem finał w ligę, niestety. No coś tam mi się udało wygrać. Idę teraz na salę, zobaczymy, jak to wygląda.
Dużo energii! To bardzo dobrze, bo 3, 4.
Who are they? Taz. Dobre. Neo. Bardzo dobrze.
We are in an iconic I know you describe whatever.
Czyli tu. Podsumowując drugi dzień, znaczy mój pierwszy w zasadzie, ale drugi dzień IEMA, bo jesteśmy w sobotę. Mocno średniawa, mocno, bo w porównaniu do tego, co się działo 3 lata temu, ile było ludzi w Spodku i jaki to tworzyło niesamowity klimat, to w tym roku jest tak mało ludzi. Co prawda słychać te okrzyki, w ogóle jest super atmosfera. Wycofali te darmowe wejścia, czyni to IEMA takim bardziej prestiżowym eventem, mogę to tak nazwać, bo są za darmo na przykład monstery. Każdy sobie może wziąć, bo trzeba było płacić za każdy bilet. No jest strasznie dużo miejsca, więc nawet jeżeli sobie nie zajmiecie wcześniej, to i tak macie super miejscówki. Ogólnie ile było tych targowisk, No to sami widzieliście, nagrałem trochę ich. No mało, bardzo mało. Szczerze mówiąc, na tych, na których można grać, to są chyba tylko 2 czy 3, więc to jest naprawdę mało w porównaniu do tych z zeszłych lat. Nie byłem w MCK, nie próbowałem nawet wejść, bo nie wiem, czy można, czy tam tylko z premium ticketami. Jutro jeszcze pójdę na parę godzin na finał, prawdopodobnie G2 z FaZe Clanem, więc zobaczymy, jak to będzie. Będę spróbował wejść do tego MCK, ale tam podobno też nic za dużo nie ma. Ze znanych osób, które widziałem, bo byłem około 4 godziny byłem. Wydaje mi się, że tyle wystarczy. Widziałem tylko Pago, no i można było sobie zrobić z nim zdjęcie, pogadać chwilę, ale była taka długa kolejka, że nawet się nie opłaca. Nie wiem, czy można jakiekolwiek autografy zgarniać, bo wydaje mi się, że trzeba mieć właśnie ten bilet premium. Swoją drogą God Mode podrożał o 1000 zł prawie, bo jak ja wygrałem ten bilet, to kosztował 5000, teraz jest za 6000. I ogólnie większość tych biletów podrożała. Ja osobiście mam bilet trzydniowy, czyli właśnie on kosztował 290 zł z tych sektorów wyższych. Dlaczego warto wybierać te wyższe sektory? Bo tam głównie się dzieje cała zabawa. Tam wszyscy się bawią, krzyczą, skandują i to jest właśnie najlepsze. W tych niższych sektorach to są bardziej tacy ludzie, można powiedzieć, przyziemni. To nie jest to samo, co w wyższych sektorach po prostu. Jeżeli jesteś prawdziwym fanem, to kupujesz choćby nawet ten najtańszy bilet i idziesz. I to jest właśnie to, co się kocha, tak? Wiem, że to trochę brzmi dziwnie, no bo gadam o grach komputerowych, ale jakbyście zobaczyli, co wyprawia m0NESY, czyli Rosjanin, który wyrąbał wczoraj 45 fragów i ogólnie ma 16 lat, więc to jest strasznie młody chłopak, który już, no jego imię jest skandowane w całym spodku, na całym świecie, więc to jest niesamowite. Ja wam dziękuję za dzisiejszy dzień, widzimy się jeszcze jutro. Drugi, muszę sprawdzić, o której jest finał, no bo niestety będę musiał się zmywać gdzieś koło 16 do domu. No i spróbujemy dzisiaj wejść do MCK. Zobaczymy, czy dzisiaj się zmieniło coś od wczoraj, ale zakładam, że nie. Słyszałem, że jest turniej w Rocket League'a, więc może mi się uda też wziąć udział, coś wygrać. Dzisiaj sprawdzali mnie chyba 6 razy, więc ochrona jest na bardzo wysokim poziomie. Sprawdzają 6 praktycznie bilety właśnie te i w ogóle i przeszukują.
This game, so still has work to be done.
The flickering blue arrow that you see,
Dzisiaj zupełnie bez zmian, jest wszystko to samo. Trochę się zmieniło stanowisko Xboxa, Game Passa, tam był taki duży lód. No, próbowałem obejrzeć StarCrafta, ale zupełnie tam nic nie ogarniam, więc wyszedłem szybko. Pytam się ochroniarza, czy jest coś w sali kongresowej, czyli tu. On mówi, no można sobie wejść. No to dobra, no to idę sobie, wchodzę, on mnie wpuszcza, nie, pokazuję mu tą opaskę. On mnie wpuszcza, no i sobie idę, idę, idę. Potem, ej, a masz identyfikator?
A ja tak skupiałem, ty no puścił mnie gościu, a potem się pyta, czy mam identyfikator. No mówię, że nie mam, no dlatego pytam, czy na te bilety, co mam, to można wejść. On mówi, ale tam nic nie ma. <laughs> No to wszedłem, chciałem zobaczyć, a to się okazuje, że nic nie ma w końcu. I prawdopodobnie wczoraj był tam StarCraft tylko, że można było sobie obejrzeć, bo wtedy też były rozgrywane właśnie mecze w CS-a w Spodku, no to wtedy był StarCraft w kongresówce. No ale jeżeli tam nic nie ma, żadnych sklepów ani żadnych targów, no to porażka, porażka. To, co się działo w tym roku, to porażka. Żadnych rozpisek, żadnych turniejów, żadnych quizów, nie było nic. Pytam się gościa, o której turniej w Rocket League, a on mi mówi, no nie wiem, zobaczymy. No i potem przychodzę, on mi mówi, że już mają full miejsc. Nie można mnie dopisać, nie, już mamy full. Fajne nagrody, no bo biurko było do wygrania, w CS-ie było do wygrania fotel. Więc szczerze mówiąc, najwięcej komputerów było przy stanowisku z Xboxa, gdzie grało się w Halo. A w Halo nie wiem, ile osób gra, ale gra naprawdę mało. No głównie to się tam gra w CS-a, w LoLa i w Apexa na przykład. A tam najwięcej stanowisk z Halo, więc trochę coś nie Halo. Podsumowując, IEM spadł z rankingu moich ulubionych eventów niestety. Nic z tym nie zrobię. Może się podniesie z powrotem na nogi za parę lat, jak już ta pandemia naprawdę minie. Bo na razie krucho z tym widzę. Tym bardziej, że trzeba płacić za bilety, że nie wpuszczają za darmo, co czyni naprawdę ten IEM słabym. Także to, że jeżeli już miałem opaskę, to nie musiałem nikomu pokazywać właśnie biletów ani dokumentów, tylko mogę sobie na przykład tą opaskę dać jakiemuś kumplowi, on sobie za mnie przyjdzie na ten finał. Dzięki, że obejrzeliście vloga. Finał o 17, także ja niestety nie obejrzę, będę musiał sobie w domu obejrzeć. No ale trudno.